Cześć kochani, tu pan Bartek ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka, czyli Bartłomiej Krzych. Na tym nagraniu opowiemy sobie już po raz kolejny o zadłużeniu Wieliczki, o problemach finansowych Wieliczki i o parasolu ochronnym Regionalnej Izby Obrachunkowej, który załatwił sobie pan burmistrz Artur Kozioł. Pokażę pewne powiązania, pewne fakty, które Wam no sami ocenicie, czy takiego parasola ochronnego nie ma z przebiegu zdarzeń. <clears throat> Bo powinno być teraz tak, że pan burmistrz powinien opracowywać program naprawczy i oszczędności dla Wieliczki związane z nadmiernym zadłużeniem, a pan burmistrz jeździ, spotyka się z mieszkańcami, z organizacjami i obiecuje, co on to nie zrobi, nowe inwestycje i tak dalej, tak jakby w ogóle problemów finansowych Wieliczki nie było. Na początku takie wyjaśnienie, że ja robię to wideo na prośbę wielu osób z różnych środowisk, które po prostu widzą tą patologię, widzą ten parasol ochronny. No i nikt inny oprócz mnie po prostu tego nie nagra, nie nagłośni, nie wyjaśni. Dlatego no, ja to robię, chociaż też już uważam, że dużo na ten temat powiedziałem, ale tutaj są jeszcze jakieś nowe fakty i też zaznaczę, że skupiam się tutaj na informacjach, które są dla Was wszystkich dostępne i możecie to zweryfikować. Natomiast ja mam dużo więcej informacji takich prywatnych, kwestii powiązań rodzinnych, których tutaj nie będę mówił. Natomiast one, te nieujawnione fakty jakby potwierdzają tą całą tezę. Dobra. Dla przypomnienia tutaj jest apel z końca listopada radnego Kazimierza Windaka, radnego Rady Miejskiej opozycyjnego do burmistrza. Apel o to, żeby zwołać sesję nadzwyczajną i wyjaśnić kwestię planu wyjścia z długów i zmian w opłat za śmieci. Temat problemów finansowych Wieliczki był poruszany podczas obrad Rady Miejskiej i tutaj fragmenty przytoczę.
Jaką mamy dzisiaj. Dzisiaj mamy taką sytuację, że brakuje nam na wydatki bieżące.
Rok, czyli zwracaliśmy się do jakichś wykonawców o to, żeby wydłużyli, a jeżeli się zwracaliśmy, to chciałem zapytać, czy ci wykonawcy zgodzili się na to bez żadnych roszczeń finansowych w stosunku do gminy?
Zwracaliśmy się do części wykonawców o wydłużenie terminu. Nie, nie było dodatkowych kosztów z tym związanych.
A może wróćmy jeszcze do roku 2021 i sytuacji, którą wszyscy pamiętają. Pan burmistrz nie wysłał zawiadomień o podwyżce opłat za śmieci <clears throat> w roku 2021. Zrobił to po 7 miesiącach, dlatego że bał się referendum. Zrobiliśmy wtedy akcję referendum, zbiórki podpisów, ponieważ dwa razy w ciągu roku była podwyżka opłat za śmieci. My zrobiliśmy protest, zbiórkę podpisów pod referendum. No więc pan burmistrz nie wysłał zawiadomień o podwyżce śmieci, żeby ludzi nie drażnić. Wysłał to dopiero po 7 miesiącach, jak już temat referendum zniknął. No i później wysłał ludziom ponaglenia, upomnienia o zapłatę podwyżek wstecz.
To jest wbrew prawu, to w ogóle było przestępstwo, niedopełnienie obowiązków. No i Regionalna Izba Obrachunkowa powinna się tym zająć i wskazać takie nieprawidłowości. Natomiast Regionalna Izba Obrachunkowa temat po prostu sobie olała. Stwierdziła, że no, był koronawirus, no to mogło się tak zdarzyć. No więc przymknijmy na to oko. Tylko że koronawirus był w całej Polsce, a w całej Polsce inni burmistrzowie i wójtowie wysyłali bez problemu te kwestie zawiadomień, nie było żadnego problemu. Poza tym burmistrz w tym samym czasie wysyłał, dostarczał nakazy podatkowe, pisał inne pisma do mieszkańców, nie było z tym problemu. Także to była ewidentna ściema i już wtedy było widać, że jest jakiś parasol ochronny nad Wieliczką w Regionalnej Izbie Obrachunkowej, bo powinna tutaj być stanowcza interwencja, taka jak była od Rzecznika Praw Obywatelskich, który dwa razy wezwał burmistrza do zaprzestania wysyłania upomnień, kiedy ludzie nie wiedzieli, że od początku roku mają płacić podwyższoną stawkę, bo nie dostali zawiadomień. Dobra, i teraz skupmy się na teraźniejszości. Od października Regionalna Izba Obrachunkowa zwraca Wieliczce uwagę na nadmierne zadłużenie. Już w październiku zostały uchylone plany budżetowe Wieliczki i zwrócono uwagę, że po prostu te plany są fikcyjne, że zadłużenie jest za duże. Później to samo było w listopadzie, kolejne postępowanie nadzorcze. Pan burmistrz wtedy powiedział, że on podniesie podatki, podniesie opłaty za śmieci, że ten budżet się tam jakoś zbilansuje, no więc żeby oni już tam nie umorzyli to postępowanie nadzorcze. No i oni w to uwierzyli, no i umorzyli to postępowanie nadzorcze. Teraz pokażę Wam pierwsze dokumenty. Tu po lewej uchwała Regionalnej Izby Obrachunkowej z 19 października 2023 orzeka o stwierdzeniu nieważności uchwały Rady Miejskiej w Wieliczce dotyczącej wieloletniej prognozy finansowej. A tutaj druga uchwała z 15 listopada, też wszczynające postępowanie o stwierdzenie nieważności wieloletniej prognozy finansowej. I to drugie postępowanie zostało umorzone, ponieważ burmistrz zadeklarował, że tutaj przeczytam, burmistrz miasta i gminy planuje przedstawić Radzie Miejskiej w Wieliczce projekty uchwał wprowadzających zwiększenie stawek od podatku od nieruchomości, stawek opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz objęcia systemem nieruchomości, na których prowadzona jest działalność gospodarcza. No i burmistrz Artur Kozioł nie podniósł tych podatków, w ogóle nie podniósł, nie było mowy o żadnych śmieciach, po prostu wyrolował Regionalną Izbę Obrachunkową, no jakby oszukał, można powiedzieć, bo wykantował. Natomiast co zrobiła Regionalna Izba Obrachunkowa? No jakby przymknęła na to oko, że on ich oszukuje. I na następne plany finansowe na rok 2024 dała opinię już pozytywną, tylko z zastrzeżeniami. Teraz Wam przeczytam te zastrzeżenia. Tu jest fragment. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej zastrzega, że wieloletnia prognoza finansowa gminy Wieliczka budzi wątpliwości w zakresie jej realistyczności, o której mowa gdzieś tam, gdzieś tam. No między innymi dlatego, że w 2024 roku zaplanowano 52 miliony złotych ze sprzedaży nieruchomości, podczas gdy w roku 2023 było to 1 900 000. Do tego wskazano w tych zastrzeżeniach, że jedna z nieruchomości przeznaczonych do sprzedaży w 2024 roku oszacowano na 21 milionów i jest obciążona hipoteką umowną na rzecz Małopolskiego Banku Spółdzielczego.
I dalej napisano, można stwierdzić, iż gmina Wieliczka utraciła zdolność zaciągania i spłaty nowych nieplanowanych zobowiązań dłużnych. I teraz jeszcze to na koniec, zaniechanie podjęcia działań oszczędnościowych spowoduje, że rosnące koszty funkcjonowania jednostek budżetowych oraz instytucji kultury gminy Wieliczka przy braku realizacji planowanych dochodów ze sprzedaży majątku wymuszą konieczność opracowania i uchwalenia przez Radę Miejską w Wieliczce programu postępowania naprawczego. I teraz słowo komentarza, czyli burmistrz sobie zaznaczył do sprzedaży taki fikcyjny plan sprzedaży nieruchomości za 52 miliony, z czego jedna nieruchomość za 20 milionów już jest obciążona jakąś tam hipoteką, pewnie na parę milionów, nie wiem ile, a druga 30 milionów pozostałe to miałyby być działki w strefie gospodarczej w Węgrzcach Wielkich w Koniku, na które w ogóle nie ma zgody radnych ani mieszkańców, żeby je sprzedawać. Bo jeżeli burmistrz je sprzeda teraz, to tam powstanie strefa gospodarcza, hale przemysłowe. Już to ludzie oprotestowali 2 lata temu, no więc to wszystko jest fikcja, to jest nierealne. Ok, czyli mamy zastrzeżenia Regionalnej Izby Obrachunkowej, że ta wieloletnia prognoza finansowa Wieliczki na rok 2024 jest nierealna i że tam są problemy z zadłużeniem, ale radni burmistrza to przegłosowali, no i trafiło to jakby do oceny Regionalnej Izby Obrachunkowej. I teraz jest bardzo ciekawa rzecz, zobaczcie. Tu jest protokół z posiedzenia Regionalnej Izby Obrachunkowej z 17 stycznia 2024 i przewiniemy sobie jednym z pierwszych tematów, było tutaj w punkcie czwartym, stwierdzenie, wszczęcie postępowania o stwierdzenie nieważności dotyczące uchwały Rady Miejskiej w Wieliczce z 18 grudnia w sprawie uchwały budżetowej gminy oraz wieloletniej prognozy finansowej gminy Wieliczka. Też wszczęcie postępowania o stwierdzenie nieważności. I teraz taka ważna informacja, że stwierdzenie nieważności, czyli unieważnienie planów finansowych sprowadza się do tego, że gmina, Rada Miejska i burmistrz mieliby obowiązek uchwalenia planu naprawczego, czyli oszczędności, cięć wydatków i podwyżek podatków. Także tuż przed wyborami burmistrz Wieliczki musiałby ludziom mówić, jakie zrobi cięcia i jakie podatki podniesie. No oczywiście nie chciałby tego robić, no nie? No i czytajmy dalej, co się stało. Tą sprawę referował pan Piotr Józefczyk, to jest osoba, która się zajmuje Wieliczką w Regionalnej Izbie Obrachunkowej. No i tutaj omówił projekt uchwały i poinformował, iż podstawową kwestią do rozstrzygnięcia jest, czy kolegium Izby będzie kwestionować realność dochodów ze sprzedaży majątku. I tu później rozwinęła się dyskusja, niektórzy tam członkowie kolegium zabierali głos, no i wszystko sprowadziło się do tego, że członkowie kolegium stwierdzili, że należy zaczekać na sprawozdania z wykonania budżetu, a przewodniczący kolegium poinformował, że w planie kontroli w bieżącym roku jest przewidziana kontrola kompleksowa miasta i gminy Wieliczka. I później w protokole czytamy, że w związku z powyższym przewodniczący kolegium przekazał, że dokumenty po przeprowadzonej kontroli przedłoży na posiedzenie kolegium Izby celem zdecydowania o tym, czy gmina Wieliczka zostanie skierowana do programu postępowania naprawczego. No i później na wniosek właśnie przewodniczącego pan Piotr Józefczyk wycofał projekt uchwały dotyczący wszczęcia postępowania o stwierdzenie nieważności do tych planów finansowych Wieliczki. I teraz jeszcze ważna rzecz z tego protokołu. Przewodniczącym jest pan Mirosław Legutko, prezes Regionalnej Izby Obrachunkowej w Krakowie.
Czyli podsumowując na ten moment, no, osoba zajmująca się Wieliczką stwierdziła, że należy uchylić plany, stwierdzić nieważność plany finansowe Wieliczki, bo są nierealne i po prostu no, nie może się Wieliczka dalej zadłużać. Natomiast prezes stwierdził, że no może poczekajmy, zróbmy jeszcze jakąś kontrolę, poczekajmy na jakieś sprawozdania, no a tam i później jak będziemy mieli te sprawozdania i wyniki tej kontroli, no to wtedy podejmiemy decyzję, a to już może być po wyborach, prawda? Bo nie wiem, ile to będzie trwało. A przypomnę, że trwa już te postępowania nadzorcze, trwa już, jak widzieliście na początku, od października, czyli sprawa już się toczy kilka miesięcy. No więc ja tutaj ewidentnie widzę pewien parasol ochronny, ale to jest dopiero pierwsza część jakby tego nagrania. Teraz Wam pokażę, jak to wszystko działa. Burmistrz Artur Kozioł od kilku lat zatrudnia w Urzędzie Miasta w zespole audytu wewnętrznego panią Agnieszkę Pieprzycę. Każdy sobie to może sprawdzić na stronach Biuletynu Informacji Wieliczki, Biuletynu Informacji Publicznej. Pani Agnieszka Pieprzyca prowadzi przedsiębiorstwo Skarbnik Audyt, taka firma, w której pracuje razem z panem Robertem Pieprzycą. Agnieszka i Robert Pieprzyca. No ja wiem, że to jest małżeństwo od tam jakichś osób, które mnie poinformowały właśnie o tym. I pan Robert Pieprzyca, jak czytamy na tej stronie, audytor wewnętrzny uprawnienia ministra finansów, praktyk z wieloletnim doświadczeniem na stanowisku skarbnika miasta, audytor wewnętrzny w samorządowych spółkach i jednostkach finansów publicznych. I teraz też z kilku źródeł wiem, że pan właśnie ten Robert Pieprzyca jest bardzo dobrym kolegą pana prezesa Regionalnej Izby Obrachunkowej, pana Mirosława Legutko. I tutaj na potwierdzenie, może to nie jest najlepsze potwierdzenie, ale co można znaleźć w internecie, to oni razem występowali na konferencji 30-lecie Forum Skarbników. Widzicie, tutaj występował pan Mirosław Legutko, prezes Regionalnej Izby Obrachunkowej. No i też wykład miał tutaj pan Robert Pieprzyca, audytor wewnętrzny, praktyk z wieloletnim doświadczeniem. Ale to jeszcze nie wszystko. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że ta firma właśnie pani Agnieszki i Roberta Pieprzycy świadczy dodatkowo usługi dla miasta i gminy Wieliczka i dla Regionalnej Izby Obrachunkowej. Czyli ci państwo są po prostu takim łącznikiem między gminą Wieliczką i Regionalną Izbą Obrachunkową. Tam są jeszcze inne dodatkowe koneksje, których już relacje, o których nie będę mówił, ale zobaczcie teraz na dokumenty. To jest dokument, który każdy z Was może uzyskać w drodze zapytania o informację publiczną. Jak widzicie tutaj z Regionalnej Izby Obrachunkowej dostałem odpowiedź, że ta firma w 2019 roku wystawiła fakturę na 3690 zł i tak samo w 2021 roku 3690 zł. A tu z kolei odpowiedź z Urzędu Miasta i Gminy Wieliczka, też dotyczący firmy pani Agnieszki Pieprzycy, Skarbnik Audyt. No i tutaj widzicie około 30 tysięcy rocznie, też kwota umowy w ciągu ostatnich 4 lat, od 2019 do 2023. Podsumowując, pan burmistrz zatrudnił sobie w urzędzie osobę, która jest łącznikiem z Regionalną Izbą Obrachunkową i to wszystko w mojej ocenie wygląda na taki parasol ochronny, gdzie ukrywane jest to, że Wieliczka ma potężne problemy finansowe. No właśnie ukrywane jest po to, żeby to nie wypłynęło przed wyborami. Czy to jest normalna sytuacja, że gdzie audyt wewnętrzny zamiast Monitorować sytuację, żeby nie przekraczać pewnych wskaźników, żeby dochody w budżecie były realne, robi rzeczy odwrotne. Dla mnie nie jest normalne, że osoba zatrudniona w urzędzie prowadzi też działalność gospodarczą i wystawia faktury na Regionalną Izbę Obrachunkową i dodatkowe faktury dla Urzędu Miasta. Regionalna Izba Obrachunkowa powinna być niezależna od gmin i tutaj nie powinno być takich jakichś dodatkowych relacji biznesowych i też różnych innych powiązań prywatnych, powiedzmy, bo w takiej sytuacji to po prostu ta Regionalna Izba Obrachunkowa i cały nadzór finansowy nad gminą traci sens, jeżeli można sobie w taki sposób załatwić jakiś parasol ochronny, a tu pokazałem Wam na kilku przykładach. Tylko jedna Wieliczka miała takie postępowanie nadzorcze w Regionalnej Izbie Obrachunkowej. Tak więc widzicie, no mimo tego, że burmistrz sobie właśnie takie relacje poprzez pracownika zatrudnionego wypracował, to i tak mimo wszystko są tam w Regionalnej Izbie Obrachunkowej ludzie, którzy twierdzą, że Wieliczka pewne granice przekroczyła. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.
Otwarta Wieliczka. Dbamy o wspólne dobro.